Witajcie kochani. Chciałem dzisiaj Wam przybliżyć pewien temat, który jest dla wielu, wydaje się, oczywistym. I już nieraz do niego nawiązywałem. Chodzi o różnego rodzaju siatki energetyczne, różnego rodzaju struktury energetyczne, które przywiązują, wiążą ludzi, które występują wśród nas. Niektórzy mówią właśnie egregory, które przejawiają się przez różnego rodzaju grupy, które tworzą pewien rodzaj struktury na tej ziemi. Tworzą pewne struktury, które są iluzją. I kochani, tak kilka słów na ten temat. A więc kochani, jest tak, że za uwagą podąża energia. Uwagą dokarmiamy energetycznie coś, co wraz z tym im bardziej dajemy temu uwagę, dokarmianą emocjami, czasem, to coś po prostu się wzmacnia. I naturalne będzie to, że my funkcjonujemy w przestrzeni, gdzie poprzez uwagę tworzymy struktury. Miasto żyje przez ludzi, którzy w nim żyją. Kościół żyje przez ludzi, którzy są tam obecni. Wszystkie struktury społeczne, one funkcjonują dzięki temu, że uwaga ludzka jest skierowana w jakimś kierunku. I kiedy nie ma tej uwagi ludzkiej, nie ma tej struktury. Ta struktura zaczyna niknąć, słabnąć. Ona oczywiście jest w pewnym tle energetycznym, ale nie ma już siły, by funkcjonować swoim życiem. I to jest niesamowite, kiedy obserwujemy w ogóle różnego rodzaju ruchy. I tak naprawdę różnego rodzaju rytuały, różnego rodzaju miejsca, różnego rodzaju zdjęcia, figurki, jakieś rytuały określone w czasie. One tak naprawdę dokarmiają pewną strukturę energetyczną. Przywołują, wzmacniają, odbudowują. Jeżeli chcemy coś odbudować, co było w przeszłości, wystarczy wskrzesić nazwy tak zwanych bogów w przeszłości, rytuały tak zwane, które są określone w czasie. I to naturalnie wzbudza tą siatkę energetyczną, która miała miejsce w swym rozkwicie kiedyś w przeszłości. I takie ruchy są. Możecie zobaczyć to ruchy słowiańskie, zobaczyć, jak została budowana siatka chrześcijańska, ta energetyczna, która w pewnym momencie w swym działaniu stała się zniewalającą. Tak samo jest z każdym ruchem, z każdym zdjęciem mistrza, z każdym dokarmieniem poprzez jakikolwiek rytuał jakiejś struktury.
I my tego nie unikniemy. To jest naturalny element, nawet chodzenie każdego dnia do swojej ulubionej kawiarni, czy robienie jakiegoś rytuału. Wiąże nas, my tworzymy pewną siatkę, w której się poruszamy, która jest iluzoryczna. I to jest normalne. Uwagą dokarmiamy strukturę, w której żyjemy. Uwagą tworzymy rzeczywistość, w którą żyjemy. I teraz fajnie to zobaczyć, po prostu zobaczyć. I czasami zobaczyć też to, że tak dokarmialiśmy coś uwagą, że stajemy się niewolnikami. I to nie ma w ogóle wyjątku. Od tak zwanego najbardziej oświeconego mistrza, poprzez najbardziej mądry, połączony z ziemią ruch jakiś słowiański, czy chrześcijański, czy buddyjski, cokolwiek dokarmimy uwagą i będziemy to karmić, karmić emocjami, to naturalne będzie to, że to będzie rosło, nabierało siły. W efekcie końcowym będzie czymś, co będzie potrzebowało dokarmiania coraz więcej i coraz więcej. I będzie tworzyło wśród tych, którzy dokarmiają, ewangelistów. Tak zwany marketing. To jest naturalna sprawa. Im więcej ludzi dokarmi jakąś strukturę, jakąś ideę i będą zadowoleni w jakimś swojej wymianie, bo to zawsze idzie w dwie strony, jest jakieś zadowolenie, jakieś błogosławieństwo, ale jest w dużym stopniu też wzięcie energii do tego, żeby właśnie struktura funkcjonowała. Jeżeli są zadowoleni, to rozpowszechniają ideę, która jest tam właśnie taką jakąś ideą związaną z tą strukturą energetyczną. I się tak tworzą ewangeliści, którzy przywołują święta z przeszłości, nawołują do zachowywania pewnych rytuałów, do pewnych kwestii, które pięknie ubierane są w słowa, w kontekście szacunku, do przeszłości i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, to po prostu się dzieje. Ja tego nie mówię w kategorii, czy jest dobre, czy złe. Po prostu to się dzieje i fajnie to zobaczyć, w jakich strukturach my się poruszamy, jakie struktury uwagą my dokarmiamy. I to jest świadomość. Czy chcemy być w tej strukturze, czy w tej? Bo tak naprawdę całe te funkcjonowanie na Ziemi jakby dzieje się w takich różnych strukturach. My się przejawiamy przez te iluzoryczne struktury. I to jest super fajna przygoda. Tylko ta przygoda ma tę drugą stronę medalu, że czyni nas niewolnikami pewnej struktury. Że tak naprawdę mówimy och i ach, ale już bez danego rytuału, bez jakiejś tendencji czy bez jakiegoś działania nie przestajemy, nie możemy nie funkcjonować. I odkrycie tego, że takie tendencje są, nagle jest takim sygnałem dla nas, że zaraz, zaraz, wszystko ma być w przepływie i w takim świadomym, wolnym wybieraniu.
A my gdzieś tam możemy nagle się obudzić, że wybieramy coś z automatu. I tak to funkcjonuje. Zanurzamy się w niepamięć, w automatyzm, potem odkrywamy i mówimy, o, jesteśmy wolni, a tutaj byliśmy niewolnikami. I tak funkcjonuje cała ta zabawa. Także ja myślę, że temat jest bardzo fajny, bardzo szeroki i warto się nad tym zastanowić. Czym dokarmiam, znaczy co dokarmiam swoją uwagą? Co dokarmiam? Jaką strukturę energetyczną wzbudzam? Może na podstawie przeszłości, a może w tym tworzeniu tym tu i teraz. Być tego świadomym. Kochani, najlepszego dla Was. Trzymajcie się. Hejka.